W Jaśle uczczono siedemdziesiątą ósmą rocznicę akcji Pensjonat. W nocy z piątego na szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku sześciu żołnierzy Armii Krajowej uwolniło sześćdziesięciu sześciu więźniów politycznych i dało szansę ucieczki kolejnym kilkudziesięciu osobom. Zespołem dowodził porucznik Zenon Sobota Korczak. O wydarzeniu pisała niemal cała prasa podziemna. W dwa tysiące szesnastym roku telewizja Obiektyw wyprodukowała dokument fabularyzowany poświęcony akcji Pensjonat. W filmie wystąpili między innymi Artur Dziurman i Mateusz Mikoś.
Sozialisieren!
W niedzielę kwiaty przy pomniku Armii Krajowej złożyli parlamentarzyści oraz samorządowcy, a okolicznościowe przemówienie wygłosiła wiceburmistrz Jasła Małgorzata Adamska-Chmiel.
Wspominając dziś wydarzenia sprzed siedemdziesięciu ośmiu lat, warto przypomnieć, że wolność do ojczyzny, do ojczyzny nie jest czymś danym raz na zawsze, ale jest darem, który trzeba pielęgnować, o który trzeba dbać każdego dnia. Słowa wolna ojczyzna to nie jest zbitek głosek kilku, ale za tymi słowami się kryje ludzka historia. To, to niezliczona ilość wydarzeń, kiedy ludzie zapominali o swoich zwykłych, codziennych sprawach, problemach, radościach, trudnościach, zostawiali swoich najbliższych i szli walczyć o lepszą przyszłość, o wolną ojczyznę, o godność człowieka, a w czasie komunizmu o prawdę. Wspominając tych, którzy umieli w życiu wybierać to, co rzeczywiście ważne, którzy myśleli o naszej przyszłości, uczmy się od nich odwagi, determinacji i miłości w sprawie naszej ojczyzny.